Nogę za głowę.
Zrób.
Pokaż!
Kozaczki, kurwa, kozaczki. Teraz załóż kozaczki, powiedziałem.
Załóż kozaczki. Nagrywasz!
Rafałek, co chcesz powiedzieć do kamery? Przepraszam. Rafałek, co się dzieje? Co się dzieje, Rafał? Oho.
Nie morsowałeś z nami ostatnio.
Nie.
Zimno dzisiaj!
No tak chyba ma chodzić, no. Bo to jest pasta.
Mariuszu.
Tak? Adam to nasz przyszły morsacz. Na razie dzisiaj się jara bardziej komputerem niż życiem.
Adaś, co będziesz robił?
Jest ogólnie sylwester. Na lunch. O, co to jest? Kopiec kreta.
Że będzie za głośno, to jak coś ja biorę kurtkę i przez okno od razu, nie?
Ja założyłem teraz.
To jest zawijanie po japońsku. Czy jest to zjadliwe? Nie wiem. Zobaczymy.
Ale to przy tym jest.
Do Łodzi.
A do Łodzi? Kto chce wracać do Łodzi? O. Dobra.
To już się kameruje.
Panie Ząbek, czemu pan tutaj siedzi?
Kameruję.
Każdy musi pokazać swoją specjalną umiejętność, co potrafi robić. Olusia, co umiesz robić?
Oj, kurwa, nie umiem.
Palce pokazać, dobrze. Patrycja.
Nogę za głowę.
Zrób.
Pokaż. Pokaż.
Czekaj.
Jak spadnie.
Jemu.
A dziękuję.
Dominisiu, wszystkiego najlepszego w nowym roku i każdy.
Koterkopiec kreta Oj,
Ciekawe, co tam można zjeść. Co to znaczy food?
Teraz załóż kozaczki, powiedziała.
Kogo ty nagrywasz?
No bo rozmrożona i dlatego.
Zaraz się potniesz, potniesz się, kurwa.
Są jajcoki.
Łapki bolą.
O, już Piotrek bardziej wytrwały.
Powiem wam.
Bardziej wytrwały mors. Drugie morsowanie w tym roku. Pierwsze w tym roku.
Drugie.
Drugie w tym sezonie.
Tak. Nie, teraz przyjemnie.
Pakować się, pakować się. <laughs> Rafałek, co chcesz powiedzieć do kamery?
Przepraszam.
Pierwsze wejście do sauny takie kurde zimne jest zawsze.
Nie czułem nawet.
No przecież każdy ci powtarzał. Zobaczysz, będziesz jak będziesz na klacie pocięty.
Kurwa, po kolano wlazłem, ni chuja!
Co jest? Co jest? Pierwsze wasze wejścia do wody takiej zimnej? Pierwsze wejścia czy pierwsze?
Znaczy kiedyś się wjebałem. Nie, ja się piję, kurwa. Przez ja też kurwa nie piję już.
Ole, paruje.
Ja czuję się wychudzony.
O. O kurwa, nie! Klatki wracają, kurwa.
O tak!
Elegancko.
To mi się podoba. Zanurz się, głowę też zanurz. Zanurz, dawaj, załóż.
Ale to paruje.
Zobaczysz jaki jest, wiesz, taki
Dawaj, dawaj.
No. Kurwa. Dobrze.
O mój brzuch jebany.
To jest wątroba, kurwa.
Ale spięło.
Rafałek, co się dzieje? Co się dzieje, Rafałek?
Ale spięło mi brzuch. Ja pierdolę paznokci.
Jest coś nie tak już. Coś jest nie tak już. Wątroba napuchła.
Ale krata.
Ten klapek odpływa!
Jeszcze mój. Kurwa, co tu się dzieje? Patrz. Ja
O ja!
Tomek! Mój! Mój!
Jebał mu klapek.
Tomek, to jest mój!
Był twój. Był twój.
Co? Leci po to!
O kurde. Rafałek, Rafałek.
I zaraz tak. I kurwa Sebastian.
Po kotofla. Szybciej, szybciej. To nie, to gdzie tam włazisz? Po co tam włazisz?
Wagi nie utrzyma.
To tu taki śmieciuch zasrany jest, że papierosa wyrzuca. Co za świnia. Już coraz bliżej, coraz bliżej szczęścia, Rafałek. Szybciej, szybciej.
Wystarczy.
Oho.
To dla nas frytki. Dobra, wystarczy. Narobili my się za darmo.
Kurwa. O kurwa, to nie tu. To nie tu. To kurwa jest. Dzisiaj nie ma takiej fajnej pogody, jak było ostatnio na morsowaniu. No ale co z tego, no, zamówiona sauna, to trzeba korzystać.
To zamykaj to pokoju. Przepraszam. Ja nawet nie czuję, kurwa. Teraz cię będę nie smarował.
A ty, Rafałek, dzisiaj idziesz na siłownię?
A tak po saunie?
Idziesz dzisiaj na siłownię?
Jadem.
Dobrze, to będzie kontynuacja nagrywania na siłowni dzisiaj.
Obiecuję.
<laughs> No właśnie.
Zanurz głowę.
Zanurz, dawaj. Dawaj.
Rafał!
Dawaj, Rafał, Rafał.
Jak jest? Dobrze jest.
Jest resecik.
Wyjaśnia się wszystko.
Nie, nie, nie.
Zabiję cię! Nie morsowałeś z nami ostatnio.
Nie. Wbiłby mi w oko.
Kurwa ma uścisk, kurwa na palcu. Woda od razu wychodzi. Przepraszam. Teraz tak grubo! Teraz jest tak grubo! Teraz się można oddychać. Ale żeś dojebał do pieca. Pierdolę grubo!
Ale ja czuję, jak mi łeb paruje.
Zimno dzisiaj!
Co jest? Łukasz, co jest?
Zimno!
I na głowę rozbij Rafałkowi, żeby krew się lała na odcinku. I tak będzie przepraszał, i tak będzie przepraszał. Wiktor. Psychiczny Wiktor.
Ale mam mgłę przed oczami.
Wieje, nie? Ja też mam mgłę całą. Nie wiem dlaczego.
Przez ten amol.
Może. Dziwne. Gorzej jak tak zostanie już.
Powiedz coś. Podoba ci się, koleżanko?
Nie bądź lichy. Musi nadrabiać swoją postacią.
Rafałek, gdyż pewnego dnia na siłowni była opowieść na temat dlaczego Rafałek.
Bo on mówi, kurwa, że nie wyglądasz mi na Tomka, tylko na Rafała.
I Rafałek.
Chcesz Rafał? Chcesz wodę?
Weź no to.
Nie jestem sam.
Dwóch Rafałów.
Rafał i Rafałek.
Tak.
O, lepiej chyba, nie? Weź, kurwa, nie lej tego, bo aż uciekł jeszcze.
O jak to nas dojebało!
Ej, dużo!
Masz
drzwiczki!
Zamknij się z tymi drzwiczkami, ja to jestem palaczem, nie ty.
Myślałem, że powiesz panem.
Idziemy na ten zlot morsów?
No ja bym pojechał z chęcią.
Gdzie to jest? Drugi?
Tylko nie wiem, te mistrzostwa, jak czytałem w komentarzach, że 5 osób skomentowało, że wytrzymało rok temu godzinę.
Ale to ogólnie zlot morsów, nie?
Zlot morsów, no to jest zlot morsów plus mistrzostwa. No.
Są pierwsze jakieś w Polsce, czy było już coś takiego?
Drugie, to są drugie.
Przeprosiłem. Widzicie, przeprosiłem.
Co?
Że nic.
No i tak powiem.
Co powiesz?
Tak to leciało.
Jestem wylewny, bo mnie boli, nie? Co? Będzie mi to kurwa pierdol, jak ja wywiadu udzielę.
Ale jest nagrzany.
Ile?
Za dużo.
Co?
Biegasz jutro rano?
Jutro rano?
<laughs> Co to 10 zł?
To mi tu wydzwania. Dupę truje.
Bo się z tobą dogadać nie może. No. O 16, po 16 widzę cię na siłowni.
Co ty na telefonie przyszedłeś? Siedzieć? Kurwa, ile założone masz? Dawaj.
No dawaj. Dolne, dolne, dolne. Rafałek przeprosił dzisiaj, także jest wszystko w porządku.
Bąbel, jesteś głodny?
No. Jest dziwnie.
Co? Co jest dziwne?
Wziąłem sobie z makaronem smażonym, kupiłem sobie kurczaka i policzyła 20 zł 90 groszy, nie? Potem jest, że 6 zł kosztuje niby. <laughs> Co pan powie, panie Mariuszu?
Że jestem bardzo głodny.
Łukasz D. Partacz, znany partacz ze
Paprok.
Ten największy,
Smardzewic.
Aka paprok.
<laughs> największy z najmniejszych.
Głodny jestem bardzo już.
Największy z najmniejszych.
Tak, robiłem kiedyś u niego auto.
Jakie macie panowie postanowienia noworoczne? Mariusz.
Przestać jeść słodycze tak często.
Drugie.
Zacząć <laughs> kuć dupę.
I trzecie.
Spłodzić syna.
O kurwa. A ty, Sebastian, jakie masz trzy postanowienia noworoczne?
Nie rozumiem pytania. Przestać się spotykać z tobą.
Czyli z...
Ambitnie.
Z chomikiem.
A co to jest chomik?
Chomik to jest... O, to jest chomik. Dzień dobry.
Przedstaw się ładnie, jestem chomik.
A tak naprawdę trzeba się rozwijać i umysłowo,
Bąbel, praliniarz.
<laughs> Tutaj to bardzo dużo możesz pokazać.
i siłowo.
Pracować. A ty?
A ja? Przede wszystkim rzeźba.
Paweł?
Trzeba zrobić rzeźbę w nowym roku i zacząć być śmieszny. <laughs>
No ciężkie ostatnio. Ciężkie, to chyba ostatnie będzie najtrudniejsze. Dobra, kamerę jak coś zostawiam.
O! O, jest.
Ale pyszności.
Dobry makaron.
Potreningowo. Dobra, kończymy ten dzień. Morsowanie, saunowanie, trening.
Żegnam wszystkich. Było fajnie. <laughs>
Przepraszam.